No i kurwa, jak ja nienawidzę, jak mam flesza na gębie. Gdzie jest obiektyw? Tu jest, dobra. Pół roku jak nie więcej przed kamerą mnie nie było. No dobra, trudno. 3, 2, 1. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten ponury, niedzielny, popołudniowy poranek, w którym chciałbym wam oznajmić, że mam bardzo dobre pomidory do zjedzenia. Chciałem nadać tej poważnej chwili takiego stonowanego czarno-białego tonu, żeby to wyszło jakoś poważnie. Nie no, ja jest co robię. Po prostu nie chcę dawać tego w kolorze, ponieważ moja komórka daje, tak źle odwzorowuje kolory, że już wolałem dodać w czarno-biel. I słuchajcie, nie no, nie mogę się patrzeć na ten flash. I słuchajcie, jest taka sprawa, że w końcu chciałem... Sorry, że tak podjadam przy was, ale po prostu mam ochotę na pomidorka. Mam ochotę stworzyć w końcu Q&A. Q&A kiedyś tam robiłem raz, ale to nie wyszło. Pewnie teraz znowu nie wyjdzie, ale mam nadzieję, że wyjdzie. Tak więc teraz w tą niedzielę macie czas do przyszłej, powiedzmy soboty, niedzieli. Możecie tam na dole, gdzieś tam w adnotacji, a pfu, co ja pieprzę, w komentarzach pisać swoje pytania. Możecie kilka pytań, bo zazwyczaj jak się zaczyna serię, to zaangażowanie widzów jest na tyle małe, że po prostu poluźnia wam pasa i możecie sobie powpisywać kilka pytań naraz, tak więc no. Jak ja się dziwnie czuję przed kamerą. Masakra. Mikrofon mikrofonem, ale jak patrzę się jak debil sam do siebie w oczko kamery, to mnie rozbraja. Nie będę dłużej przeciągał, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie, nie wiem, przyszłych odcinków, odnośnie na przykład mnie, mojego kanału, czy czegokolwiek tam sobie zażyczycie, oczywiście w miarę rozsądne pytania. To się tyczy zwłaszcza niektórych, którzy na Steamie lubią pisać różne pierdoły. Tak więc jakieś w miarę normalne pytania, jakieś nienormalne pytania oczywiście nie będę czytał. Normalne będę, jeżeli będzie ich mało, to postaram się wszystkie przeczytać, tak więc no teraz macie chwilę dla siebie, ja będę konsumował pomidorki. No i jazda do roboty. Dobra. Z ogródka. Zbierane jakiś tydzień temu. Muszę wam powiedzieć, że swoje pomidorki to są jednak swoje pomidorki. Ale to się nie przejmuj, ty pisz tam. Pisz tam. Jak ci przyjdzie na myśl, to jeszcze drugie pytanie możesz założyć, tak więc wiesz, nie ma problemu, nie? O, jaki mały się trafił.
I znowu pójdzie wszystko w dupę. Napisałeś już? Nie napisałeś? Czekam. Pomidorki mi się kończą. No, się rozpisał. No i no. Że przypadkiem ci klawiaturę nie zapłonęło od tego pisania. Ojej, z wami to normalnie 7 światów. Co, jeszcze nie napisałeś? To bierz się do roboty i pisz. No ja tu jem, grubne, pomidorki mi się kończą. A ty, aha, pewnie się patrzy, nie? A, niech se jeszcze poczeka. Pisz, bo do niedzieli muszę się wyrobić. A jak nie, to będzie lipa. Ostatni pomidorek. Masz ostatnią szansę, żeby to napisać. To jest ostatni pomidor. Time's up! Niestety. Koniec.